Siema, witajcie w piętnastym odcinku z The Foresta. Znowu idziemy do jaskini, jak zwykle. I do jakiejś nowej, na której nas nie było. I, i co? I widzimy się już pewnie w jaskini, bo teraz to sobie pozbieramy trochę mięs. Yy, prześpimy się i tyle. Co? Myślę, że to wszystko. Halo, kula.
No.
Przywitaj się. Ty, zoba, zoba.
A, witam wszystkich. Co jest? O, maczetę mamy.
No, ale ty widzisz jak ten, jak ten, jak blokuje?
Ta.
No to dawaj, idziemy spać, ten, jak się prześpimy, to ja kończę odcinek.
Czekaj, bo ja muszę mięso wyrzucić, bo kurwa...
<laughs> A dzisiaj taki krótki odcinek, ja już kończę.
<laughs>
<laughs> A co ty wpierdoliłeś?
O kurwa! O nie, ja to opierdoliłem, a to chciałem wyrzucić.
Ja mam fresh, ja mam dried meat fresh.
O ja miałem cztery... Ja miałem cztery mięsa rozjebane.
Ja mam dried meat fresh.
Dobra, a ja tutaj pięć mamy tych.
Ty kurde, co jaki mam ten armor? A dlaczego mam tutaj taki ten?
Dobra, to chodźcie, prześpimy.
Dobra.
Bierzemy mięsko i pójdziemy.
A nie możemy właśnie spać, wiesz?
Możemy.
Możesz spać? Ja nie mogę spać.
Ja mogę.
No ja nie mogę spać.
Tylko bardziej mnie martwi to, że słyszę ludzi już.
Gdzie?
No kurwa, wszędzie właśnie. Taki jest problem.
Ja pierdolę.
Dobra, chodź, idziemy spać.
Ale ja nie mogę spać, ty. No mówię ci, że nie mogę spać.
Jak to nie możesz spać?
No nie mogę spać. No pokazuje mi, że jeszcze jest no gdzieś tak dziewięć dziesiątych, dziewięćdziesiąt procent mam zapełnione tego.
A to ja mam fulla już. No to poczekam na ciebie.
Dobra, no to ja wstrzymam odcinek i widzimy się już pewnie przed ten, przed jaskinią, bo teraz to będziemy szli po drodze do tej jaskini i to wszystko.
Nie mam innego wyboru w sumie.
No dobra, to się widzimy zaraz. No dobra, znaleźliśmy jaskinię. O cholera. No dobra. Możemy od razu zapisać tutaj ten.
Czekaj, pozbieraj trochę patyków, żebyśmy mieli na w środku na jakiś ten, żeby zapisać.
Ja już mam fulla. Ja już mam fulla.
To jeszcze ze trzy muszę zebrać.
Dobra, to ja ten, jako kameraman ty musisz pierwszy lecieć. Zebrałem jeszcze ten, garnek.
Ja mam latarę.
Ty, mordo.
No.
<laughs> O kurde, czekaj. No to ten, można jako sanki z tego korzystać, wiesz? Trzeba górę jakoś znaleźć.
Pokaż.
Jako co?
<laughs> Zobacz, widzisz?
Ty, a co to jest?
To jest ten, po... Yy, po... A ty widziałeś to? To jest po żółwiu. <laughs> Ty widzisz to?
Gdzie? No, jak? Ja pierdolę.
No, widzisz to? O kurde.
A na garnku też tak mogę?
Musisz podskoczyć i prawy, ale to chyba tylko na tym można. Plus jak będziemy w śnieżnym biomie, to będzie lepiej.
Ta, na garnku się nie da.
Dobra, dawaj, wchodzimy. Ja zobaczę, tak, odpaliłem odcinek, dobra. Oho, ho. Dobra. Zbugowało mnie trochę, ale jestem. To już kompas nie jest mi potrzebny. No i zobacz, już masz sodę tutaj pierwsza.
Gdzie?
A nie, klothy, to weź sobie. Dobra, kamer ten. Yy, latarnik to możesz iść pierwszy. Kameraman idzie za tobą.
Ty, bo mi się latarka zbugowała i w penisie ją trzymam.
<laughs> Kurde, jak my dawno razem nie nagrywaliśmy. Typy, typy, typy. We dwójkę są, we dwójkę są. Ja tego drugiego biorę. Wow. Wziąłeś go? Ty pokonałeś? Dobra.
Ta.
Dawaj go. Ale nie mnie, nie mnie, nie mnie. Dobra, well played.
Ty, w ogóle zobacz, co się dzieje z latarką, jak ja uderzam. Patrz.
<laughs> U mnie normalnie to wygląda, wiesz?
A u mnie lata na boki, kurwa, wszystko.
Zobacz ile kasy tu jest, chłopie. Zobacz ile kasy.
Dobra, weź, chodź tu.
Czekaj, zbieramy ten. Ty, chip, chip jest. Hajs. O, hajs. O, i zegarek. Gdzie tu, gdzie tu? A, przynieś tych typów.
Mhm.
To będziemy mieli po jednym armorze. A tu? Ty, chyba pilota znaleźliśmy, zobacz. To jest pilot. Wygląda na pilota.
No.
Ty, jak ten, jak się mapę odpalało? Pod M? Pod M. No, tutaj nie byliśmy. Mówiłem ci, że nas tutaj nie było. Tam masz ten, tam masz dolarki jakieś, tutaj. O, walizy też masz. Kurde, ile hajsu tu jest. Ktoś jakiś bogaty był.
Czekaj, zegarek.
A masz fulla.
A no mam kula.
To spróbuj sobie zrobić.
O, hairspray!
A ja już mam. O ty. Ty, mogę uzupełnić całą zabawkę Timiego już, wiesz?
No to rób.
Zrobiłem całą zabawkę Timiego, zobacz. O kurde, ile hajsu tu jest.
Patrz na to, co się dzieje.
I co tam jeszcze było mi potrzebne? I to chyba nie. A, i monety. Zrób sobie te bomby trochę. No.
Dobra, gdzie ty jesteś? Chodź.
Chłopie, bo... Czemu te dwa patyki stoją? O.
No skąd ja mam wiedzieć?
<laughs> Dobra, lecimy, dawaj. Jeżeli znajdziesz jakiś alkohol, to mi mów, bo bym się najebał.
Czekaj, bo eksplozywy robię.
Dobra, to kameraman.
Jak się tejpa robi?
Tape możesz tylko chyba znaleźć, wiesz?
Aha, no dobra.
A nie masz?
No nie mam.
No kurde. No to mogę ci dać.
Nie, dobra, zostaw sobie.
Dobra.
Starczy mi jeden.
Dawaj, lecimy dalej. Czekaj, bo tu klochy jeszcze można zabrać.
Chuj w klofy.
No już w sumie ta.
No to co?
Ty, bo tu jest rysunek jakiś, zobacz. No ale to jest rysunek tego, pewnie krateru. To myśleliśmy, że to już jest endgame.
To co? Zdrowaszka i do przodu jazda z kurwami.
<laughs> Ała. To czekaj, ta może ciebie puszczę pierwszego. O kurde, we dwójkę są. Dobra, jednego na początku weźmiemy. Ty, jak napierdzielasz. Ty tą maczetą? Czym ty to robisz?
Ta. Maczeta.
I ona tak napierdziela mocno?
No.
Ja pierdzielę, ile tu jest tych kloców, zobacz. Zbieraj sobie wszystko.
O kurwa, on jeszcze żyje!
Ten też jeszcze ten.
Dobra, już umarł.
Hehe. A jeszcze jednego słyszę tutaj gdzieś. Zbieraj wszystko, zbieraj wszystko. Tutaj w tej jaskini, jak pamiętam, to jest rebreather. He. To nie jest tak, że sprawdziłem przed odcinkiem, żeby był content.
He.
He.
Nagrywasz teraz, tak?
Nagrywam, dziesięć minut odcinka już jest.
Dobra. To już nie mogę nic powiedzieć brzydkiego.
No. A chciałeś coś powiedzieć brzydkiego? Ja myślę, że nie chciałeś.
E, Chciałem powiedzieć coś brzydkiego, ale nie bardzo brzydkiego.
Aha, no to dobrze.
O, znaki tu są.
O, chopie, chopie, typ, typ, typ. Jak to zapierdziela. Ty, ale on wstał. Ktoś wstał z tych poprzednich, bo padł na hita. Ty, latarę mam, chłopie, latarę znalazłem, wiesz?
Tak? Gdzie?
No tutaj, ale ty już masz latarę. Po co ci więcej latary?
No ja mam.
No i teraz nie muszę chodzić za latarnikiem. Jestem własnym kameramenem. Mecy tu są, jak chcesz, dwa razy. Możesz sobie też zjeść.
Zebrałem.
Dawaj tu w dół lecimy. O kurde.
Dupą zjeżdżam na ciebie.
Dupą kręć.
Tak jak Niki, Niki.
Kurde, ty jak głęboko tu jest, zobacz.
Flary zaraz rzucimy.
No, trzeba będzie trochę rzucić chyba, wiesz? Dawaj, rzucaj. Ja muszę się napić sody. Sprawdzam, czy tutaj nie ma żadnego easter egga. Nie ma, nie ma. Ale to wygląda mi na easter egg za tym.
O, mamy Rebrivera.
Nie no. Tak? Jest już? Poka.
Ta, tu jest, tu jest.
I poka, jak się z niego korzysta? Gdzie on jest? A, w lewym górnym. Widzę.
Tak.
No to co, wskakujemy?
Założyłem. No chodź, lecimy.
Ty, ale słabo widać strasznie.
A to już w ogóle chyba będzie wyjście z tej jaskini, wiesz? Coś tak mi się zdaje.
No dobra.
Gdzie ty jesteś za mną?
Za to, bo mi się stamina skończyła.
A nie, jednak nie. O ty, dzieci, dzieci są tutaj. Dobra, weź ten, weź zrób, ja już on ekwipuję to. No jak to się zdejmuje? No. Zbieraj sobie tutaj patyki jeszcze od razu. O, sody są, to sobie też możesz wypić.
Gdzie?
Tu snaki też są, sześć.
O, tutaj jest dużo flar w chuj.
Oho, ho, jeszcze alkohol jest.
Gdzie są snaki?
Tam były. Tutaj masz też sody.
Tutaj soda była. Gdzie te snaki niby?
Tam dalej, tam dalej, jak podejdziesz wyżej.
Jak to wyżej?
No mi się tutaj zbugowały w tym, tu o. Nie masz zbugowanych?
To ja tu nic nie mam.
To ja miałem sześć snaków tutaj zbugowanych. Dobra, no to jak nie masz, to nie.
Ja nie.
To chyba płyniemy dalej, co?
No dawaj.
Musimy jeszcze się zawrócić do jednego z cave'ów. Żeby ten, żeby zebrać Modern Boa, bo jak byliśmy tam, tak się wchodziło do kratera. To... Oho. Ty, czemu tak ciemno?
Och. O, oho, oho.
Co?
Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy nagrywali Rocket League'a.
No, napiszcie. Dawaj jeszcze ten. Zrobimy ognicho tutaj, bo mi zimno trochę.
I Sheltera też.
Poczekajcie chwilę. Ja ten, my się tu ogarniemy i zaraz jesteśmy. Dobra, już jesteśmy. Zapisaliśmy grę, zrobiliśmy tutaj ten i możemy lecieć. Kolejny, kurde, jakiś cave z takim wejściem.
O kurwa, to dobrą flarę rzuciłem.
<laughs> No i co tutaj są jakieś ten, Biblia.
A jebać ich.
A, modlą się, modlą się. No to co, nic wam nie pomogło, jak widzę.
No ale wyjebali się, no to... Nie będę dalej się wypowiadał na ten temat, przystopuję się.
No. <laughs> Dobrze, kula. Trzeba, trzeba się hamować. Oj, trzeba. Ty. Biblia tutaj w ogóle jest, kurde. Kolejny ten. Oj, za dużo sod ten. Wyjebałem trochę. Ty, ile tu jest kanistrów? Ale rope by mi się... A nie, jednak mi się nie przyda. No c... Czego? Czemu tu jest tyle tego? Jesteś tam, kula? Co ty tam robisz w ogóle?
Naładuj sobie tom. Zużyj sobie jeden fuel i jeden weź.
No już mam fulla tak naprawdę. Czy to już jest wszystko tutaj, jak widzę?
O, kolejna rzecz do zobaczenia. O, Rusty Axe.
No już jest... O!
Dostaliśmy.
Tego nie widziałem.
A ona jest gorsza od Modern Axa.
No trochę, ale ma blok lepszy, jak widzę. Dobra, dawaj, płyniemy dalej.
No ale na chuj ci blok, używasz bloka?
No nie. To co, lecimy dalej? Już myślę, że wszystko tutaj.
Tak.
Jeszcze tu sprawdzę.
Czekaj, y, ja coś chciałem zrobić. A. Chodź tu do mnie.
<laughs> Nie, nie trafiłeś.
Ty, no nie da się w ciebie trafić.
No to dalej. O, no trafiłeś.
O, da się.
Jak pamiętam, to kiedyś była broń ten.
Jest flare gun chyba.
No właśnie, o, to ten. Dobra, już zakładam. Lecę. Dawaj.
Lecimy? Ale gdzie?
No dawaj. No tutaj właśnie, o. I to jak popłyniemy, to gdzieś będzie wyjście. Jak ten, jak patrzyłem na mapie.
W dupę ci wjadę czołem.
<laughs> A, wznowiłem, patrzę, patrzę, czy, czy wznowiłem odcinek, bo zapomniałem.
Oj, Kubuś coś napisał.
Dalej, ty, ile tu jest itemków w tym cave'ie piątym do zlutowania?
No tu nic nie ma. O kurde, ty. Mi się trochę mięsko zepsuło, tak ci powiem, wiesz?
Konki.
Budujemy, czy to budujemy ognicho na początku, czy co?
No przecież to i tak jest wyjście.
Nie, to jest to, że jest, żeby dalej pójść.
No jak to? No przecież to jest do góry.
No zobacz sobie, co jest na górze.
Dobra, zaraz zobaczymy. Uwaga, zjeżdżam!
<laughs> O kurde, ale dupką ten.
<laughs>
Smyrnąłeś.
Chłopie, jaki ty zwinny jesteś. Dupa ci lata.
O, ty, znaki są i coś do... Ty, ognicho w ogóle jest. Dobrze, że tam nie rozpaliliśmy.
No widzisz?
A to, to już te... <laughs>
Au!
I to, rozjebałeś się?
<laughs> Ale się nie wyjebałem jeszcze.
No to do wody dawaj, bo się palisz.
O, już się wyjebałem.
Tak? No to schodzę. Ja pierdzielę.
<laughs>
<laughs> Ale gdzie, w wodzie się wywaliłeś?
Nie, nie zdążyłem do wody.
<laughs> No to mecy sobie opierdziel.
Nie, żadne dowody. Nie ma dowodów.
<laughs> Nie ma dowodów.
I do góry. Lecę do góry.
No. No tam trzeba się ogrzeć trochę przy ognichu.
Usiądź mi na mordzie.
<laughs>
O tak.
Dawaj, teraz twoja kolej. <laughs> O kurde. I gdyby tutaj naprawdę dało się usiąść komuś na mordzie, to by było niezłe. Pa, zobacz, zrobię nam mięsko.
O, to rób.
A i tak, tak muszę wszystko dać. Bo już jest popsute.
A nie ty pewnie rozjebane dasz.
<laughs> No innego nie mam.
Tu masz.
Kurde, ale ja szczurę.
Trzymaj.
Ale ja szczurę dostałem. Ona jest dobra do jedzenia? <laughs> Ona też jest, kurde.
To jest.
<laughs> No, no ta, dzięki, dzięki.
Spierdalaj. Ale mam raw meat edible. Także ty sobie opierdol to zepsute, a ja sobie świeże opierdolę.
<laughs> Ty, ale jak się zepsute bierze, to tylko tam część bierze tego H P. Ja opierdzielam wszystko. A nie jestem pizza.
Szczurkę.
Co? Już możesz jeść, już możesz jeść.
Kurwa, bo jeszcze jaszczurki tutaj są, to myślałem, że to jaszczurki. Dobra, chodź, idziemy stąd.
Dobra. Latarkę odpal. <laughs>
Czemu ty kaszlesz, kurwa?
No bo zjadłem znowu sobie trochę mięska.
Ale czemu kaszlesz?
Nie wiem, ale zjadłem sobie trochę mięska. Niedobrego.
Ej, dobra, bo ty, bo to trzeba uzupełnić ten Rip River.
A ja mam jeszcze tak z cztery piąte.
No ja mam w połowie. Ty, bo tu nic nie ma.
No jak to nic nie ma?
No zobacz sobie.
Chłopie, pa, bo tu jest wyjście z cave'a po prostu, zobacz.
Gdzie?
No tu gdzie ja jestem?
Aha. No to wychodzimy.
No i nie, no i noc jest. Kurde, kaczki są. Dobra, ja robię ognicho prowizoryczne.
I co, już? Koniec? Wyszliśmy?
No, trzeba będzie ten, no taki krótszy odcinek, trochę nuda. Ty, ale ja bym je ten, ustrzelił je. A mnie ciekawi, co one dają.
No to patrz.
<laughs>
Obawiam się, że one nic nie dają. A nie.
No ja trafiłem jedno.
No ja też. Ja to dwie zajebałem.
No ale...
Ale nie da się nic podnieść po nich.
No nie da. Ty, bo tutaj są jakieś wieże obserwacyjne, ten... Obserwacyjne. Ja wchodzę na górę.
Chodź, ja się ogrzewam przy ogniku.
No i chuj.
O kurwa, wody się napiłem.
<laughs> Jak...
O, nic mi się nie... O nie, teraz... O kurwa.
O. O, nic się nie stało.
Hy. O kurwa.
Co?
Deforesta mi chyba wyjebało.
Dobra, i tak, tak mieliśmy już kończyć odcinek.
No przecież wszystko się cofnie wtedy.
No to... Nie wychodź z The Foresta najlepiej.
Ile już jest tego odcinka? dwadzieścia pięć minut. No dobra. Możemy kończyć w sumie. Dobra, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach. Kula jak się ogarnie, to ten, to rozpoczniemy kolejny odcinek i, i widzimy się w kolejnym. Siema. No, Kula, pożegnaj się. Kula. O, o, no.
Siema!